Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Z tej strony Marta Chowańska-Fyda, mistrzyni metamorfozy i to jest film o tym, jak realnie wprowadzać zmiany w swoim życiu, jak budować nowe nawyki i jak stawać się najlepszą wersją samej siebie. Te wszystkie słowa mogą brzmieć dość tak patetycznie albo może się to wydawać, że już dużo o tym słyszałaś, ale chcę Ci na swoim przykładzie i na przykładzie swojej historii życia, moich zmian, które wprowadziłam, pokazać w tym filmie, jak konkretnie od dzisiaj możesz zacząć budować swoje życie od nowa, wprowadzać drobne zmiany tu i teraz po to, żeby w efekcie z czasem zobaczyć fantastyczne rezultaty. Ja pracuję nad sobą świadomie od 14 lat i pamiętam dokładnie ten czas, kiedy miałam tylko marzenia albo pragnienia jakiejś zmiany, ale kompletnie nie miałam do tego narzędzi, nie wiedziałam, jak to zrobić, jak zacząć, więc dzisiaj pokażę Ci dokładnie mój plan budowania nowych nawyków, mój plan zmiany, opowiem Ci o aplikacjach nawet w telefonie, których używam, żeby się wspierać w tym działaniu. Powiem Ci, co nie działa, co nie działa i dam Ci wiele gotowych wskazówek. Będzie dotyczyło różnych dziedzin życia. Moim mottem życiowym i tym, co przekazuję innym kobietom, z którymi pracuję, które inspiruję w mojej społeczności, w mojej grupie, podczas warsztatów, które prowadzę, podczas spotkań, jest to, że szczęście to jest umiejętność słuchania głosu swojego serca i odwaga podążania za nim. Także mam nadzieję, że po tym filmie nie tyle zainspirujesz się mną i moimi działaniami, czy moimi osiągnięciami, ale zainspirujesz się sobą i tym, jak wielki potencjał masz w sobie, bo to jest zawsze dla mnie klucz, żeby kobiety, z którymi pracuję, którym pomagam, odkrywały siłę, potencjał i piękno w sobie. Więc jeśli jesteś gotowa, to zaczynamy. Lata temu miałam wiele pragnień, wiele marzeń, ale wiele też negatywnych przekonań na swój temat. Myślałam na przykład, że mam słomiany zapał i to, za co się zabieram, nie dokończam tego. To było bardzo częste i faktycznie tak się działo, ale wiem, że wtedy po prostu nie miałam narzędzi do tego, żeby kończyć zadania. Myślałam, że jestem antytalenciem sportowym, chciałam mieć silne ciało, chciałam mieć zdrowe ciało, ale praktycznie nic nie robiłam w tym kierunku, bo oceniałam siebie jako słabą i niezdarną. Pamiętam, że chciałam się uczyć języków i świetnie mówić w różnych językach, ale miałam ogromną blokadę do tego, żeby powiedzieć chociaż słowo, bo wstydziłam się po prostu popełnić błąd. Chciałam zarabiać pieniądze, ale ledwo radziłam sobie, mimo że uczyłam się bardzo dużo i miałam swoją pasję już wtedy makijażową, kosmetyczną, to bałam się na przykład podnieść cen za moje usługi i naprawdę wystarczało mi ledwo na uiszczenie niezbędnych opłat, więc naprawdę ja wychodziłam z takiego miejsca, gdzie niewiele potrafiłam, niewiele miałam, ale wiele chciałam. I to właśnie, że chcesz zmiany, to jest w ogóle najlepszy moment startu do tego, żeby tę zmianę wdrażać, bo jeśli dzisiaj jesteś zrezygnowana i myślisz sobie, nie chce mi się, nie chcę nic zmieniać, mam wszystkiego dosyć, to może to nie jest film dla Ciebie. To jest film dla tych kobiet, które mimo trudności w życiu, mimo zmagań, mimo tego, że są problemy i wyzwania, to chcą coś zmienić. Chcą chociaż raz dziennie przez 5 minut zrobić coś, co poprowadzi je w kierunku zmiany.
Bo wiem, że te trwałe zmiany, które w moim życiu są, to, że dzisiaj zarabiam świetne pieniądze, to, że dzisiaj ćwiczę regularnie, to, że się rozwijam, to, że dbam o siebie, to, że mam piękne relacje, to, co kiedyś było moim marzeniem, wiem, że dzisiaj stało się rzeczywistością, dlatego, że ja naprawdę dochodziłam do tego kroczek po kroczku w taki sposób bardziej, że to się stawało nie jakimś takim przymusem, czy takim totalnym zaangażowaniem, ale to się raczej stawało takim moim stylem życia. Więc jak do tego dojść? No przede wszystkim warto sobie stworzyć taką swoją rutynę rozwoju. I tutaj nieważne, jaki jest dzisiaj Twój styl życia, bo prawdopodobnie jeśli chcesz zmiany, to on nie jest taki, jakbyś chciała. Jeśli pragniesz jakiejś zmiany, jesteś czymś zmęczona, sfrustrowana, chcesz czegoś innego, marzysz o czymś, tęsknisz za czymś. No właśnie, zadaj sobie też pytania, o czym marzysz, za czym tęsknisz. To prawdopodobnie ten Twój dzisiejszy styl życia nie prowadzi Cię do tego, więc jakby nie ma sensu go oceniać, czy to jest styl życia, który umożliwia Ci zmianę, tylko trzeba właśnie od razu do tego, może dzisiaj nieidealnego życia, nie takiego jakbyś chciała, zacząć wprowadzać zmiany bardzo powoli, w bardzo drobny sposób. Więc pierwsze, co warto, żebyś zrobiła, to weź sobie kartkę, długopis, weź sobie zeszyt i usiądź na chwileczkę z takimi pytaniami, co chciałabym zmienić, za czym tęsknię, czego mi brak, czego pragnę, czego chciałabym robić więcej w życiu, może jak chciałabym wyglądać, ile chciałabym zarabiać, na co chciałabym mieć więcej czasu. Nie, może nie wszystkie te pytania będą Ci teraz potrzebne, odpowiedz sobie na 2, 3, ale chodzi o to, żeby określić w swoim życiu te obszary, w których potrzebujesz zmiany, ponieważ ja w przeciągu tych 14 lat, kiedy jestem w rozwoju osobistym, a od 8 lat w takim bardzo, bardzo świadomym, miałam różne etapy i czasami pracowałam nad jedną rzeczą, innym razem nad inną. Nie da się wszystkiego zmienić naraz. Postaraj się wybrać takich 6 najważniejszych rzeczy, 6 najważniejszych obszarów, które są dla Ciebie kluczowe. Na przykład jest to obszar zdrowia, jest to obszar finansów, jest to obszar relacji, jest to obszar może jakiegoś hobby, jakiejś pasji, ale jeszcze potem zawęzić, czyli na przykład jeśli chciałabyś poprawić jakość swojego życia w przestrzeni zdrowia, to zadaj sobie pytanie, czy to chodzi na przykład o sprawność fizyczną, czy to chodzi o, nie wiem, regularną suplementację, czy to chodzi na przykład o poprawę zdrowia Twojej skóry, wyglądu skóry, czyli może bardziej o pielęgnację. Zadaj sobie takie naprawdę specyficzne pytania, takie głębokie, posiedź sama ze sobą, właśnie wyłącz wszystkie rozpraszacze, posłuchaj swojego serca, możesz właśnie zastopować ten film I poddychaj trochę i naprawdę serce Ci powie, ciało Ci powie, bo nasze ciało jest bardzo mądre, nasza intuicja jest bardzo silna, jeśli właśnie pobędziemy troszkę w ciszy, dlatego właśnie to słuchanie głosu swojego serca jest taką ważną umiejętnością, która nas prowadzi do szczęścia. Zatem zadaj sobie te pytania i zapisz, gdzie chcesz wprowadzić zmianę. Możesz nawet napisać w komentarzach te obszary, że na przykład to jest, nie wiem, to może być wszystko, to mogą być nawet dłuższe włosy, albo to może być poprawa relacji z Twoją siostrą, cokolwiek, co jest dla Ciebie teraz ważne, zapisz to, zanim zaczniesz wdrażać zmiany. Jeśli już wiesz, czego chcesz, jeśli już wiesz, co chcesz zacząć w życiu zmieniać, to teraz jest czas zrozumieć, że osoba, którą jesteś dzisiaj, tych zmian nie jest w stanie wprowadzić. Że tak naprawdę, żeby te zmiany się zadziały w Twoim życiu, to musisz stać się trochę inną osobą. I warto zaakceptować, warto się na to zgodzić, bo bardzo często właśnie takim znakiem stopu w jakichkolwiek zmianach jest to, że mówimy sobie, ja nie potrafię, ja nie umiem, ja nie mam czasu, nie wiem jak. Natomiast to jest okej, bo startujesz z pewnego miejsca, tak jak w przedszkolu nie miałaś tych umiejętności, które nabyłaś w podstawówce, tak teraz startujesz z pewnego miejsca i warto robić to wszystko z taką akceptacją, miłością do siebie i ze zrozumieniem. I pamiętam taką historię, jak byłam w supermarkecie i spotkałam znajomą kobietę, którą bardzo szanuję, bardzo cenię i bardzo podziwiam, bardzo jej kibicuję. Myślę, że mogę to w ogóle powiedzieć o każdej kobiecie, którą spotykam. I znałam troszkę historię jej życia, jej sytuację rodzinną, jej sytuację zawodową i widziałam, że ona jest w ogromnym pośpiechu, że ona po prostu pędzi między tymi półkami, że ma niemalże obłęd w oczach, że jest taka poddenerwowana, popycha ten wózek i <laughs> właśnie sobie popycha ten życiowy wózek i nawet nie miała chwili, żeby zatrzymać się i ze mną porozmawiać. Zamieniłyśmy parę słów, zapytałam, jak się masz, ona powiedziała, wiesz, jak to jest ciągle w pędzie, muszę pędzić, muszę robić. Dosłownie taki był przekaz, czyli pędzę. I pomyślałam sobie, że to jest bardzo ważne, jeśli chcesz coś w swoim życiu zmienić, żeby świadomie się zatrzymać. Ja wiem, że to bywa trudne, bo mamy wiele na głowie, wiele obowiązków, ale właśnie o to chodzi, żeby stawać się taką osobą, która ma na wszystko czas, a raczej ma czas na to, co dla niej ważne. I ja jestem, to jest taka jedna z moich ulubionych afirmacji, takie stwierdzenie, że jestem osobą, która ma czas na wszystko i uwielbiam mieć dużo czasu, uwielbiam mieć dużo czasu dla siebie, uwielbiam mieć dużo czasu na realizację moich wartości, ale żeby znaleźć ten czas i również czas na zmiany, to warto, żebyś najpierw tak intencjonalnie się zatrzymała i nie bój się, świat się nie przestanie kręcić, jeśli Ty się zatrzymasz. I podam Ci takie proste ćwiczenie, jak możesz to zrobić. Pewnego jednego dnia spróbuj zrobić wszystko dwa razy wolniej. Jeśli na przykład właśnie jesteś w supermarkecie i pędzisz między półkami i robisz te rzeczy na raz, spróbuj iść wolniejszym krokiem. To jest w ogóle też bardzo ważne dla Twojego ciała, dla Twojej kobiecości, żebyś zaczęła, ja nawet teraz intencjonalnie zaczęłam mówić wolniej, żebyś zaczęła ruszać się wolniej, żebyś reagowała wolniej na pewne rzeczy. Będziesz miała wtedy czas do namysłu, będziesz miała wtedy czas na podjęcie decyzji. Spróbuj jeść wolniej, spróbuj mówić wolniej. Kiedy bierzesz kąpiel, spróbuj delikatniej, wolniej dotykać swojego ciała. Kiedy rozmawiasz z kimś, <laughs> to już teraz tak zwalniam, że aż po prostu aż się relaksuję mówiąc to, ale spróbuj właśnie wprowadzić swoje ciało w taki stan, który jest dla niego dobry i naturalny. To jest wolniejszy stan, to jest na 100% wolniejszy stan niż ten, w którym funkcjonujesz dzisiaj. I zobaczysz, że paradoksalnie zyskasz wtedy więcej czasu na wszystko, że będziesz lepiej kończyć zadania, że będziesz lepiej zorganizowana, że będziesz bardziej zrelaksowana i że będą do Ciebie przychodziły lepsze pomysły, lepsze odpowiedzi, lepsze rozwiązania trudnych sytuacji. Więc takie ćwiczenie wprowadzające wprowadzanie zmian to wyobraź sobie, że ja akurat dużo montuję filmy i jest tam taka opcja, że jest taki suwak i można przyspieszyć prędkość filmu, możesz na przykład przyspieszyć to, jak ja mówię nawet teraz, ale polecam Ci jednak słuchać tego naturalnego tempa, ale możesz też zwolnić, zrobić takie slow motion i spróbuj właśnie wprowadzić takie slow motion do swojego życia i zobacz, co się zacznie dziać. Ok, kiedy masz już wybrane te obszary, w których pragniesz zmiany i zrobiłaś sobie to ćwiczenie slow motion, spróbowałaś zwolnić chociażby na jeden dzień albo na jedną godzinę, to teraz czas na stworzenie nowej rutyny. I tu już będę Ci pokazywała bardzo konkretne narzędzia. Jak ja to robię, pokażę Ci też dokładnie moją rutynę aktualną, ona się zmienia, ale tworzenie tej rutyny służy temu, żeby właśnie wprowadzić do życia nowe nawyki, nowe zmiany, bo jeśli już coś jest moim nawykiem, to ja nie potrzebuję tego pilnować. Czyli na przykład kiedyś chciałam, żeby moim nawykiem było regularne mycie zębów, na przykład, jak byłam dzieckiem, ja tego nie pamiętam, tego mnie nauczyli pewnie rodzice, no to na początku każdy musiał mi o tym przypominać, codziennie rano, codziennie wieczorem, po posiłkach, ale z czasem to weszło mi w krew, tak? Czy na przykład obecnie moim nawykiem jest to, że po każdym śniadaniu łykam moje suplementy, wszystkie witaminy, mam je ułożone, mam kolejność, mam odpowiednią ilość, odpowiedni rodzaj tych suplementów i to robię teraz automatycznie. Ja po prostu to robię, kiedy jem śniadanie, to robię sobie kolagen i robię sobie moje suplementy, ale jeszcze 2 lata temu ta rutyna polegała na tym, że ja miałam wszystkie produkty dokładnie rozpisane na lodówce, musiałam to robić z kartką, musiałam tego pilnować, musiałam ustawiać sobie przypomnienie w telefonie, żeby to weszło mi w nawyk. I teraz to jest dla mnie proste i naturalne, ale na początku potrzebujemy pewnego wsparcia, pewnych właśnie takich przypominaczy, uporządkowania, żeby te rutynowe rzeczy zacząć robić regularnie, bo jeśli to nie jest nasz nawyk, to będziemy o tym zapominać, będziemy się w tym gubić, będzie nas to frustrować. Dlatego teraz podam Ci przykłady, jak możesz nowe rzeczy rutynowo robić sprawniej. Ważne, żebyś wybrała też porę dnia, w której chcesz wprowadzać te nowe rzeczy, te nowe zmiany. Niech to będzie taka pora dnia, kiedy wiesz już ze swoim rytmem życia, że masz najwięcej przestrzeni. Z reguły takiej przestrzeni dla siebie. Z reguły są to poranki albo godzina tuż przed snem. Jeszcze jedna ważna rzecz, muszę sobie zapisać, żeby nie zapomnieć o tym powiedzieć. I możesz być pewna, że masz ten czas. Tylko ten czas wcześniej nie był zagospodarowany, więc jeśli on nie był zagospodarowany, to prawdopodobnie traciłaś go na coś innego. Może czego nie chcesz robić, ale robisz to, bo na przykład, nie wiem, śpisz godzinę dłużej, albo oglądasz sobie serial, albo czytasz książkę, albo scrollujesz telefon, albo po prostu zastanawiasz się, co masz zrobić, albo siedzisz i myślisz, nie wiem, obsesyjnie o czymś. Na pewno ten czas masz i na pewno taki kawałek czasu ze swojej doby wydobędziesz, tylko właśnie zastanów się, kiedy w ciągu dnia jest taki czas, że Ty robisz rzeczy, z których nie do końca jesteś zadowolona, albo wiesz, że mogłabyś ten czas lepiej wykorzystać. Pomyśl, kiedy to jest. Dla mnie z reguły jest to pierwsza godzina dnia, natomiast może to też być wieczór. Może to też być wieczór. Jeśli nie uda mi się danego dnia zrobić tego wieczorem bądź rano, to staram się te rzeczy, które mam właśnie w mojej nowej rutynie, zrobić w ciągu dnia, gdzieś tak zwanym międzyczasie, ale to jest dużo trudniejsze. Polecam też wybierać poranek, dlatego że jeśli już rano zrobisz te rzeczy, które sobie wcześniej założyłaś, zaplanowałaś, na przykład przez pierwszą godzinę, czy pół godziny dnia, czy przez pierwsze 15 minut, bo to Ty też decydujesz, jak długa ma być ta Twoja rutyna, to już będziesz miała takie poczucie jakiejś wygranej od samego rana, jakiegoś zwycięstwa, że zrobiłaś coś cennego, ważnego. Z jednej strony będziesz miała to z głowy, będzie to odhaczone, a z drugiej strony będziesz miała taką cudną energię na zasadzie: o, ja zaplanowałam to sobie, już zrobiłam i ten dzień się pięknie zaczął, bo zrobiłam to, co jest dla mnie ważne, zrobiłam jakiś krok w kierunku swojego rozwoju. I teraz podam Tobie 6 najważniejszych rzeczy, nad którymi ja aktualnie teraz w październiku 2024 roku pracuję, żeby były nawykowe, żeby były regularne. Część z nich dotyczy mojego prywatnego życia, część z nich dotyczy mojego biznesu i absolutnie nie chciałabym, żebyś kopiowała tę listę, tylko żebyś właśnie zobaczyła, co na takiej liście może się znaleźć i jak to sobie ułożyć w swojej porannej, bądź wieczornej, bądź codziennej, chodzi o to, żeby to było codziennie, codziennej rutynie.
To też może być rutyna tygodniowa czy miesięczna, ale o tym myślę, że nagram osobny film i też powiem o rzeczach, które robimy rzadziej niż codziennie. A tutaj chodzi o to, żeby jednak codziennie zrobić jakiś mały krok. Zatem pierwszy na mojej liście taki priorytet to jest codzienna modlitwa połączona z pisaniem dziennika. To jest dla mnie bardzo ważne. Wiem, jak niesamowicie mi to pomaga, wiem, jak niesamowicie mnie to prowadzi, buduje, wycisza. I kiedy zapomnę o tym albo to pominę, to można powiedzieć, że mój dzień nie jest przeżyty w pełni, że nie jest tak wartościowy, dlatego pierwszy na mojej liście właśnie priorytet to jest modlitwa i pisanie dziennika. I jak sobie to ułatwiam? Staram się nie zaczynać dnia bez zrobienia tego. Zawsze przy moim łóżku mam odpowiednie książki, mam długopis, mam dziennik, mam Pismo Święte, to wszystko, jakby te narzędzia, które są mi potrzebne, mam swoje miejsce na modlitwę w domu zaplanowane. Jeśli jestem w podróży, mam to wszystko w telefonie, z wyjątkiem dziennika, bo nie lubię pisać notatek, wolę pisać ręcznie w telefonie, więc wolę sobie pisać ręcznie. Także wszystko jakby, co jest mi potrzebne, co jest mi niezbędne, jest przygotowane i mam pewien rytm. Tutaj jeśli właśnie, to jest akurat taki czas, kiedy ja nie mam jakiegoś mocnego schematu, nie chcę jakby też mocno wchodzić w ten temat, jak to robię, chyba że Was to interesuje, no to mogę o tym powiedzieć w innym filmie. Natomiast chodzi o to, że mam od razu, to jest mój priorytet, najważniejsza rzecz z mojej listy i jeśli zrobię tylko to, to już jest super, to już jest sukces. Także mam przygotowane moje niezbędne narzędzia, mam przygotowane miejsce bądź przestrzeń. Jeśli jestem w podróży, to zwykle na przykład wstaję wcześniej, czy szukam sobie takiego miejsca i robię to jako pierwszą rzecz rano i jest to dla mnie wtedy fantastyczny czas, fantastyczne zwycięstwo. Także wybierz, co jest dla Ciebie najważniejsze. Druga rzecz, którą robię każdego dnia, ona jest związana z moim ciałem, to są codzienne od 8 do 10 minut ćwiczenia, rozciąganie ciała, pilates, to są ćwiczenia, które pomagają poprawić moją ruchomość, moją gibkość, elastyczność. To nie są jedyne ćwiczenia, jakie robię w ciągu tygodnia, ale to są codzienne ćwiczenia, które wiem, że pomagają mi, jeśli chodzi o mój kręgosłup, o moje samopoczucie, o to też, jak w ciągu dnia mi się później pracuje, dlatego to jest bardzo, bardzo ważne. I tutaj mam do tego aplikację, tutaj podlinkowuję Wam, jak ona się nazywa, jakby to nie jest w żaden sposób sponsorowany film i tę aplikację po prostu ja znalazłam sama i mi służą, więc dzielę się tym, co mi się sprawdza, więc mam tę aplikację, ona też jest podlinkowana w opisie tego filmu i tam po prostu mam cały schemat ćwiczeń, codziennie tylko klikam, ja nawet nie muszę się jeszcze dobrze obudzić, mogę być w piżamie, ale klikam start w tej aplikacji. Mam wtedy też włączony tryb samolotowy w telefonie, że żadne inne powiadomienia się nie pojawiają, jak tylko te ćwiczenia, żeby nic mnie nie rozproszyło. Absolutnie nie otwieram wcześniej żadnych innych aplikacji w telefonie, czy nie sprawdzam, nie wiem, maili, czatów i tak dalej, tylko po prostu zaczynam ćwiczyć i tam mam każdego dnia już ułożony plan treningowy. Ta aplikacja po prostu sama go przygotowuje, wybierasz tylko swój poziom zaawansowania i przez 10 minut ćwiczę.
I mam też tam dni odpoczynku, ale po prostu idę sobie z tym rytmem z tej aplikacji, ona mi idealnie odpowiada i nie zastanawiam się, co mam dzisiaj ćwiczyć, jaki trening, jakie ćwiczenia. Po prostu staram się jak najbardziej odciążyć swój umysł, żeby mieć takie gotowe rozwiązania, żeby po prostu te ćwiczenia zrobić. Kolejna rzecz związana z moim rozwojem to jest codzienne uczenie się języków i aktualnie jest to angielski i francuski i tutaj również to nie jest moja jedyna aktywność z tym związana. Mam też lekcje takie dłuższe w ciągu tygodnia, ale codziennie robię sobie taką zabawę. Jest taka aplikacja Duolingo, bardzo popularna i tam po prostu mam aktualny swój poziom angielskiego i francuskiego i przez 10 minut dosłownie gram w te, nazywam to graniem w gierki, to są jedyne gry, w jakie gram na telefonie i po prostu gram sobie w ten francuski, gram sobie w ten angielski i to jest moja dzienna dawka witamin językowych, gdzie po prostu widzę, że no dzień po dniu troszeczkę gdzieś tam uczę się więcej tego języka, rozwijam. To też lubię robić rano, lubię to sobie robić już po ćwiczeniach. Jest to dla mnie fajna, zabawna rzecz. Czasem jak mam więcej czasu, to w ciągu dnia też jeszcze zagram, ale absolutnie nie jest to mój priorytet. Ważne, żeby raz dziennie zrobić jeden moduł z francuskiego i jeden moduł z angielskiego i to wszystko. Kolejna rzecz z mojej listy priorytetów na każdy dzień to są moje kontakty biznesowe, czyli mam oczywiście mnóstwo różnych działań biznesowych, strategii, planów, projektów, które realizuję krok po kroku. Natomiast każdego dnia staram się nawiązać takie trzy spontaniczne kontakty związane, budujące mój biznes. I to są różne rzeczy. Ja też często, jak jestem po tych ćwiczeniach, po tej grze, po modlitwie, to mam taką intuicję, do kogo się odezwać, czy napisać do klientki, czy napisać do którejś z członkiń mojego zespołu, czy napisać do którejś z moich liderek. Po prostu odzywam się czy do nowych klientek, czy do klientek, które ostatnio zrobiły zakupy u mnie. Po prostu odzywam się do kobiet, z którymi współpracuję na różnych płaszczyznach w moim biznesie i spontanicznie zagaduję do nich. Czasem to jest telefon, czasem to jest SMS, czasem to jest mail, czasem to jest messenger, ale chodzi mi o to, żeby każdego dnia nawiązywać kontakty z ludźmi. Ja dużo pracuję online, zależy mi, żeby rozmawiać z ludźmi. Oczywiście to nie jest jedyna moja czynność w biznesie, to są nie jedyne moje rozmowy, które prowadzę, ale staram się każdego dnia po prostu do kogoś się odezwać. To jest często też poranek, właśnie początek dnia, więc daję taką dobrą energię innym i też czuję wtedy, że ta energia do mnie wraca. Kolejna rzecz związana właśnie z relacjami to jest to, że też, i tutaj jeśli chodzi o te kontakty biznesowe, to właśnie też w jaki sposób ja to robię. Mam różne listy kontaktów, jakby z różnych dziedzin. Mam moje listy mailingowe, mam listy klientek, mam moje listy, nie wiem, z moich konsultantek, mam listę osób, z którymi w ostatnim roku pracowałam. Najróżniejsze mam po prostu te listy też, jest tego bardzo dużo, więc ja po prostu w danym dniu wybieram sobie, z której jakby listy kontaktów chcę skorzystać, tak? Czy to będą osoby, nie wiem, na Messengerze, czy to będzie Czy to będzie mailing, czy cokolwiek, więc jakby tutaj też nie zastanawiam się długo, do kogo się odezwać. Czasami te osoby same przychodzą mi do głowy, a czasami wspomagam się właśnie moimi listami kontaktów i to wiążę po prostu też z takimi dobrymi, pozytywnymi emocjami, które chcę dawać innym ludziom. Natomiast to nie jest odpowiadanie na komentarze, to nie jest odpowiadanie na maile, które już do mnie przyszły, tylko to jest takie intencjonalne dawanie siebie innym. Mam nadzieję, że rozumiecie, o co chodzi. Jest to dla mnie bardzo ważne i dlatego włożyłam też to na moją listę priorytetów. I ostatnia pozycja na tej liście. Każdego dnia też ktoś z moich bliskich, znajomych ma urodziny albo ma jakieś rocznice. Mam specjalny kalendarz, który mnie o tym powiadamia. I to też jest związane i z moim biznesem, ale też z relacjami prywatnymi, bo to robię w obu tych przestrzeniach. Więc każdego dnia, jeszcze przed śniadaniem, wysyłam życzenia urodzinowe, wysyłam gratulacje, pozdrowienia osobom, które w tym dniu coś szczególnego świętują. Więc to są dla mnie aktualne nowości, nawyki, rzeczy, które praktykuję, myślę, że krócej niż miesiąc. Niektóre z nich robiłam wcześniej, ale nie byłam w tym tak systematyczna, tak sumienna, codzienna, dlatego teraz mogę powiedzieć, że to są moje nowe nawyki, nowe rutyny i faktycznie udaje mi się zwykle, ach, jeszcze jedna rzecz nie zapomniałam, powiem Wam zaraz szóstą, bo było 5, udaje mi się zwykle to wszystko zrobić w ciągu jednej godziny i zwykle jest to pierwsza godzina dnia. Szósta aktywność, którą zawsze robię każdego dnia, to dodaję na moje social media jakąś rolkę. Po prostu materiał, który zwykle stworzyłam wcześniej, mam zaplanowany, ale tego konkretnego dnia go dodaję. Przypominam sobie, co to za materiał, patrzę na ten montaż, co zrobiłam i myślę sobie, ok, to jest ten dzień, że dzisiaj chcę się podzielić taką treścią, taką wartością i zwykle też rano taką wartość wrzucam. Więc to są te moje priorytety, to są te rzeczy, które ja chcę robić nawykowo, automatycznie, nawet nie myśleć o tym, które teraz wdrażam, a Ty możesz mieć zupełnie inne. Do wstawiania rolek i materiałów też służą mi aplikacje, takie jak, nie wiem, InShot czy Mojo, gdzie dodaję napisy i potem po prostu mam zaplanowane to głównie na Instagramie i po prostu ja szybciutko to dodaję, szybko to robię, to jest po prostu wcześniej przygotowane, czasami tylko troszeczkę modyfikuję, czy dodaję opis i jest to zrobione. Zatem to jest taka moja rutyna. Ja w ogóle z ogromną radością się tym dzielę, bo już nie mogę doczekać momentu, kiedy to wszystko będzie po prostu szło samo i nie będę potrzebowała żadnych przypominaczy, żadnych nagród, bo teraz też mam motywację, dlatego że wszystkie te działania mam spisane w mojej takiej aplikacji Notion. To jest taka aplikacja, która służy właśnie do Oj, tam jest masa możliwości, ale możesz po prostu też robić sobie notatki, kalendarze, listy zadań i tak dalej. Ja mam po prostu taki swój opracowany w niej, może to gdzieś uda mi się Wam wyświetlić i pokazać, o co chodzi, taki cały mój jakby plan życiowy. <laughs> To się nazywa Metamorfoza Życia, to jest mój szablon. O, mam swój szablon i w tym szablonie mam każdego dnia właśnie te rzeczy wypisane i sobie odhaczam na liście, zrobione, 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 zrobione. Ja to uwielbiam robić, bo ja też jestem achieverem, czyli mam taki talent, który lubię osiągać, lubię odhaczać, więc mnie to też bardzo motywuje. I do tego mam też w tej aplikacji listy takie w danym dniu, co mogę zrobić, więc to też jest dla mnie pomocne, jeśli chodzi o takie uporządkowanie, ale też możecie to robić, nie wiem, w zeszycie, czy w ogóle po prostu napisać sobie, dobrze jest sobie napisać na przykład w kalendarzu, nawet w Google, też możecie w kalendarzu Google zrobić takie zadania i po prostu cudownie jest codziennie sobie je odhaczać i potem też z perspektywy czasu spojrzeć, ok, to jest już na przykład mój 30. dzień, kiedy wdrażam ten nawyk i widzę, że jest dużo prościej niż było na początku i że jestem w tym coraz lepsza i to przychodzi mi coraz bardziej naturalnie. Jeszcze taką ostatnią wskazówką, którą powiem właśnie, jeśli chodzi o to planowanie, zarządzanie, nawet to nie jest zarządzanie sobą w czasie, ale myślę, że to jest takie zarządzanie sobą w wartościach, zarządzanie sobą w rozwoju, zmienianie siebie, takie kroczek po kroczku, gdzie kropla drąży skałę. To taką jeszcze jedną aplikacją, którą mogę Wam polecić, jest aplikacja StayFree, która służy mi do tego, żeby totalnie odcinać social media, bo jeśli mam słabszy dzień albo jestem jakaś rozproszona, mam jakieś, wiecie, smutne myśli, gdzieś obniżony spadek nastroju, to z reguły nie sięgam automatycznie po moją listę rzeczy do zrobienia, nie sięgam automatycznie po moje motywujące zadania, tylko sięgam automatycznie po telefon i na przykład scrolluję social media. To jest po prostu silniejsze ode mnie. Myślę, że wiele z Was może się z tym też utożsamić. Dlatego ostatnią aplikacją, która mi pomaga skupiać się właśnie na tym, co jest dla mnie ważne, na moich priorytetach, na moim rozwoju, jest aplikacja StayFree, która po dziennym, półgodzinnym używaniu Instagrama czy Facebooka, czyli dokładnie tyle, ile potrzebuję, żeby tam popracować, bo głównie po to tam zaglądam, po prostu blokuje mi dostęp i ja dzięki temu, szczególnie wieczorami, kiedy jest taka tendencja, że możesz chcieć troszkę poskrolować na przykład przed snem, po prostu pokazuje mi, że to już jest koniec, dzisiaj już nie mam dostępu, ta aplikacja po prostu nie działa. Oczywiście można to wyłączyć, jeśli nagle potrzebujesz, natomiast dla mnie ta blokada jest świetna, bo pomaga mi właśnie być w moich celach, być w moich priorytetach, być w moich wartościach, a nie być wszędzie indziej rozproszona. Także też zachęcam Cię po tym filmie, żebyś nie scrollowała dalej, tylko może napisała komentarz, w jakich obszarach życia Ty potrzebujesz teraz zmiany, w jakich chciałabyś się zaangażować. Jeśli masz jakiekolwiek pytania, pisz do mnie śmiało. Jeśli interesuje Ciebie więcej treści dotyczących takiej metamorfozy wewnętrznej i zewnętrznej, budowania pewności siebie, piękna, rozwoju, to może dobrym pomysłem będzie dołączenie do mojej społeczności kobiet, do moich szkoleń, gdzie podaję jeszcze więcej takich trików, tipów i też gdzie wspieramy się nawzajem w rozwoju. Dziękuję Ci, że obejrzałaś ten film. Mam nadzieję, że jest dla Ciebie ciekawy. Czekam na Twoje pytania i komentarze, a jeśli dzisiaj jeszcze tego nie usłyszałaś, to chcę Ci tylko powiedzieć, że jesteś piękna, jesteś dobra, jesteś mądra, jesteś ważna i masz wszystko, czego potrzebujesz, żeby osiągnąć wszystko, o czym marzysz. Trzymaj się ciepło, pa, pa. Trzymam kciuki za Twój rozwój.